Hejka, witajcie w pierwszym odcinku MSP. Dzisiaj wyjątkowo jest ze mną, przedstaw się.
Czika Oliwia.
Przez V.
No. I w tym odcinku no coś tam chcę zrobić.
No.
Nie wiem co.
Będzie nudne.
Jak mój.
Twój był lepszy.
No, subskrypcji.
Mam 36 prezentów i następny odcinek to będzie mega prezent.
Jej. Nie powiem coś pisać.
A pokażę Wam, ile dostałam na razie prezentów. Okej, to jest moich mega prezentów koniec.
<laughs> I nie mogę prezentować.
Nie.
Ja dobra. Tam tutaj. Gwiazdka nie będzie chodziła. No i właśnie umie.
I subskrybujcie Oliwii kanał. Bo jak nie, to zacznij to robić.
Myślałam, że naprawdę będzie chodziła. Zostaw! Kurde. Będę się...
Dobra.
Cokolwiek. To co słyszycie, to nie moja wina. Dlatego gwiazdka wina, że chodzi.
Ładnie?
Mhm. Bo myślałem, że zgasła
Ja się wczoraj tak ubrałam jak ty.
Wiem.
Ja wczoraj chodziłam po chatnie i takie coś. Dasz mi prezent na urodziny, dasz mi prezent na urodziny, dasz mi prezent na urodziny.
Ale ja weszła na dzień chaty taką
Ja pierniczę. To jest głośne. Ja mam 4, bo wszystkie czytam zawsze.
Dasz
Kurczę, nie napisałam, że nagrywam.
Saro.
I patrz, znajomy pisze, dasz prezent na ty.
Gorilla.
Wow.
Patrz, moje piękne prezenty.
Następny...
Zakryte. Życzę wam prezentem.
Nie.
Życzę wam prezentem.
I
Czy ja... Ej, mój komputer. Ej, one mają tyle samo procent.
Mhm. To.
Uj.
To.
Wow.
To.
No wow. Ta ci dała ładne.
I to. To. I bez tego.
No. To jest fajne.
To był początkowy prezent.
Ej, idziemy.
Może daj pauzę.
Okej, muszę dać na chwilę pauzę na... Musiałam dać pauzę, bo coś strasznego z Oliwii Gwiazdkiem się stało.
Normalnie.
No. A szczególnie jak nie zapominajcie subskrybować, lajkować Czika Oliwii. Ma nowy kanał.
Dwie łapki w dół.
Jedną. Jedną, bo ja ci dam.
No właśnie.
Muszę kupić te buty.
To jest chyba. Dobra, nagrywam. Przynajmniej to będzie. Ja pokazałam się bez niego i z tą
I pamiętajcie, żeby jej dawać najwięcej subskrypcji i mi też. Pozdrawiam tam na dole tych...
A co się stało? Co się stało?
Pozdrawiam na tych na dole tych krasnoludków.
Jezus, to jest łysa.
Coś takiego. A drugi to jest chłopak. Od kiedy ja mam chłopaka w znajomych?
Bum.
Ja mam chłopaków w znajomych. No ja też mam.
Mało chłopów.
Ja mam chyba z 5. Albo nawet mniej.
Sama nie wiem. Ja się biorę.
Mam te konto z roku, a mam dopiero 165 znajomych.
I
Co to jest?
nagrywam.
Jednak siedzisz na Skype'ie?
Ale to chyba nie dzisiaj. U mnie jesteś niedostępna. Ej, kiedy ja jestem dostępna, to gówno jest u mnie.
Ludziu?
Ale będzie to takie.
Kładę sobie do swoich lat.
Nie. Ej! Ej!
To.
<laughs> Nie no, ja cię się rozłączam, pa. Jak słyszałaś to? To takie.
No.
No, racja. To pozdrawiam wszystkich moich znajomych, was i wszystkich z MSP, a szczególnie Oliwię.
Cisza. No, a ja czekaj, po niej będę nagrywała.
Oliwię. I muszę jeszcze wsadzić ten film na YouTube. Przecież ja nie umiem.
Gdzie ci wsadzę?
No.
Dobra, rób coś!
A no.
Ile masz lat? 10.
No. Rok i jeden dzień.
Ale nie. Dobra, czekajcie. Pauza.
Oliwia musiała.
Dlatego się jakoś rozmawiamy.
No przecież nie napisałam, że 9.
Mów robisz, na którą byś chciała. Nie wiem.
To jeden.
Nie
Kończę. Więc ja się z wami żegnam.
No rób to coś.
No dzięki ci, Oli. Ja się z wami żegnam i widzimy się do następnego odcinka.
Potem się nie może kurwa.
I pamiętajcie, że macie subskrybować Oliwię.
No i Laurę.
I mnie. I zapraszajcie mnie do znajomych na MSP i pozdrawiam wszystkich moich znajomych.
A, ha, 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 ha.
Więc następny odcinek będzie mega prezenty chyba.
Moja kolna
Więc
Nagrywam.
pa. Jeszcze parę sekund, no to tam.
No i tego.
Ale okej, pozdrawiam wszystkich. Żeby mi dawali prezenty na...
Tą łysolkę.
No i tą ładną, tą ładną, tą ładną. Ona też jest ładna strasznie.
No, łysol.
Wszystkich. No. Dobra, to więc do następnego odcinka.
Nurku.
Narka i subskrybujcie Oliwię i mnie. I zapraszajcie na MSP.
No mnie też jak chcecie.
I znajomych pozdrawiam.
Ty nie możecie, bo ja nie mogę przyjmować.
To pa! To pa, pa!